Szeregowy Kukuła, słyszałeś o zdjęciach, co latają po internecie?
O jakich zdjęciach?
Z marszałkiem Sejmu!
To jest stary temat. Mówisz o Hołowni z nielegalnymi imigrantami w Sejmie.
Tak, a ty skąd to wiesz?
W pierwszym dniu, jak się pokazały zdjęcia w internecie, to już widziałem.
To dlaczego mi nie powiedziałeś?
Bo wiedziałem, że będziesz się denerwował, jak większość żołnierzy na pasku.
Moi koledzy i koleżanki służą na granicy. Bronią naszego kraju przed nielegalnymi imigrantami. A on...
Oddychaj, oddychaj. Teraz już rozumiesz, dlaczego ci nie mówiłem?
A on zaprasza ich do Sejmu! Oż kurcze!
To jeszcze nic. Unia Europejska przyklepała przymusową relokację. Polska musi przyjąć nielegalnych imigrantów albo zapłaci karę.
Co? Kiedy? Jak?
Mniej więcej to było wtedy, kiedy wyłączyli TVP Info.
Albo nielegalni imigranci, albo kary finansowe. Tak źle i tak niedobrze.
Teraz nie wiem, czy warto, czy w ogóle jest sens bronić naszej granicy. Bo teraz Bruksela decyduje, kto może do nas przyjść.
I co teraz będzie, szeregowy Kukuła?
Nie wiem, szeregowy Nynuś, nie wiem.
Ale się porobiło!
Ale to nie wszystko. Teraz lepiej się naucz obsługi kompasu.
Ale po co? Przecież w telefonie mam GPS.
Teraz to może ci działa, ale parę dni temu ktoś na północy Polski na dużą skalę zagłuszał sygnał GPS. Podobno Ruski testowali jakiś system.
Co to się teraz dzieje w tym naszym domu?
Nie wiem, Nynuś, nie wiem, naprawdę nie wiem.